Hejka wszystkim, jesteśmy Karola i witam was w kolejnym vlogmasku na moim kanale. Dzisiaj, słuchajcie, mamy już 20 vlogmaska. Ja was na wstępie bardzo przepraszam za to, że nie ma tak regularnie tych vlogmasków. Naprawdę bardzo was za to przepraszam. To nie jest już opóźnienie czterodniowe, tylko to już jest opóźnienie ośmiodniowe. Za co bardzo was przepraszam, no ale no niestety tak się dzieje. No, postaram się coś powrzucać. No ale dobra, zacznijmy otwierać sobie kalendarze, bo dzisiaj już mamy, słuchajcie, 20 grudnia. Najpierw, słuchajcie, dzisiaj chciałabym sobie wziąć te czekoladki. Nie wiem dlaczego, tak mnie wzięła na te czekoladki. Dzisiaj, żeby sobie je pierwsze otworzyć. Tu mamy 20. I słuchajcie, chyba to jest księżyc. Chyba to jest księżyc, o. I uwaga. Tak, to jest taki słodki księżyc. No mega, mega fajnie. Mega fajnie. Teraz sobie weźmiemy ten kalendarz i tu jest 20, tak? Tak. Coś tu, słuchajcie, jest. <laughs> W sensie dużo tego coś jest. Spodziewam się jednej rzeczy, słuchajcie, tutaj w tym, ale nie wiem. Nie wiem, zaraz się zobaczy. <laughs> Dobrze, to nie jest ta rzecz, o której myślałam, ale słuchajcie, mega spoko. Bo to jest znowu ten karmel, którego ja uwielbiam. I Milka. No to teraz, słuchajcie, weźmiemy sobie Linda, tak, Linda. Wczoraj nas, słuchajcie, Lindt zawiódł, była jakaś masakra. Tu jest 20. Ja nie wiem, ja jeszcze później otworzę ten i przejrzę go całego, czy coś tam nie, wiecie. Nie wpadło gdzieś. I mamy, słuchajcie, taką czekoladkę z Lindta. Sorry, że za moje trzęsienie ręki. Dobra. I co? I Milka znowu wyjdzie na ostatnią. No to bierzemy teraz mojego iPhone'ka. To jest number 20. Nie wiem, jak to wbić palce, bo on się tak jakby, wiecie. Dobra, tak to zrobimy. Słuchajcie, ja wiem, co tutaj jest. Są tutaj, słuchajcie, chusteczki wepchane w małym okienku. Są to, słuchajcie, chusteczki z Efola. Znaczy, to wiecie, to są zwykłe chusteczki, tylko po prostu, poczekajcie. Tylko po prostu są ze znaczkiem Efola. Co ja o tym sądzę, słuchajcie? Według mnie ten kalendarz był na tyle fajny, że raz muszą być takie, słuchajcie, zapychacze, że tak powiem. No nie ma dnia, w którym po prostu, w sensie w każdym dniu były naprawdę cudowne rzeczy, każde się przydaje. No i słuchajcie, no jeden zapychacz, no musi być, są to po prostu chusteczki. No, moi drodzy, no chusteczki jak chusteczki zawsze się przydadzą do stajni.
No ale Efol i tak wychodzi mega fajnie. To jest cudowny kalendarz i w przyszłym roku raczej też ze mną będzie. Dobra, ale dosyć gadania. Uważam, że to jest spoko, że w jednym tylko okienku, słuchajcie, w jednym. Jakby to było codziennie, to okej, ale jak to jest w jednym okienku i raz, to wiecie. I mamy taką gwiazdeczkę. I to już chyba tyle. I takie podsumowanko, słuchajcie, dzisiejszy dzień według mnie jest nawet spoko. To jest super, to jest super, te czekoladki też mega spoko. No to jak zawsze to się przyda. W sensie, wiecie, że ten, no i chusteczki, no słuchajcie, chusteczki jak chusteczki zawsze się przydadzą. Dzisiejszy dzień, słuchajcie, udany, więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogmasku. Pa!